No hej.
Hej.
Dla ciebie proszę i zapraszam do mojego mieszkanka.
Dziękuję bardzo. Super.
Czy powiesić pani płaszcz?
Oczywiście.
Przepraszam, możesz usiąść.
Blondyneczka, lubię blondyneczki.
A wiesz, co ja czuję? Takiego...
Co ty czujesz takiego?
Takiego magnesa do ciebie.
Tak?
No, tak, tak mnie normalnie endorfiny jakby tańczyły, tak no.
Co ty mówisz? To pierwszy raz słyszę takie coś.
Ale tak jakby endorfiny. O, wiesz co?
No.
Coś jak motyle w brzuchu kiedyś miałaś?
Miałam, no miałam.
No, i ja tak czuję normalnie do ciebie, no, takie ciepło, no.
Od razu tak? Tak można?
<laughs> Bajera się zaczęła.
Tak mi mocno serce bije.
Ty, a mogę sprawdzić, czy tak nie za bardzo, ale tak...
No, dawaj. Nie, nie, tu.
Ale czemu?
<laughs> Co?
Ale tu!
Tu, wyżej.
Nie, tu jest serce!
<laughs>
Od innej mógłby dostać liścia za takie macanie.
Brwi ci drżą.
Ty, żeby co innego mi tam nie drgnęło.
No. Tak?
<laughs> No.
<laughs> O, lepiej nie.
A czemu?
Bo kobieta się dowie, no to tak.
Ja nie mam kobiety. No chyba, że ciebie.
<laughs> No, Jędrek leci mocno.
A jest mi gorąco? Ogólnie? To możesz się rozebrać.
Bardzo, no. Dobra.
Jędrek, podkręć trochę grzejniki, żeby było jeszcze cieplej.
To może pokażesz mi, gdzie jest toaleta?
No, oczywiście.
Dobra.
Zapraszam, proszę. Tu możesz iść się załatwić, a tu to masz jak chcesz make-up poprawić czy coś, a ja... Jak coś będziesz chciała, to mnie zawołaj.
Okej, to idę tutaj. Dobrze.
Kurczę, Jędrek, jak podoba ci się?
No. Kurde, bomba club, Bart, nie?
Fajna, nie? Mi to się podoba, super jest, nie?
No, fajna, nie?
Pomacałeś, co pomacałeś, to twoje, co?
Pies Diego.
Ale kurde, trochę za szybko, trochę za, za szybko. No, od razu za cycka złapałeś, no.
Co za szybko. Ej, tam ty, mordo, pies Diego, co por...
Wiesz co?
to jego.
To ty na tym jeździsz, tak? Zimą, czy... czy jak?
No ja, ja wychodzę na górki, nie? Se jadę metrem, wysiadam i tak to fajna tam, no.
A i sobie zjeżdżasz.
No, ogólnie randka trochę taka, no, szalona, zwariowana.
Zatańczysz ze mną?
Dobra, zatańczymy.
Porusz trochę bioderkiem.
I to tako zawsze z dziewczynami?
Z facetami.
Z facetami.
No, zawsze idę na różowo, nie? Różowa bananka.
I taka...
No i se tańczymy, nie?
No tak to <laughs> na weselu z wujem tańczy.
Romantyk ze mnie. Mogę być twój. Widzisz tę gwiazdę? Przy tobie to...
<laughs>
No, stąpa po cienkim lodzie.
No.
Ty, a jeszcze tak kurde, ja bym poszedł do tego wujka, bo nic!
No to leć.
Zjedlim, wypilim.
Zobaczymy, co wujek powie.
A dasz mi jeszcze szansę?
No, spróbuję.
Do trzech razy sztuka.
Dobra.
To ja przyjdę później kiedyś tam.
Chodź na naradę.
Chciałabym, żeby się zachowywał normalnie, poważnie, a cały czas sobie robi jaja. Chyba zaraz lecę do domu, bo już chyba nic ciekawego się nie wydarzy.
Czy jest jakaś szansa taka?
Nie, wydaje mi się, że już nie ma szans i będę się zbierać do domu, wiesz?
No ale czemu?
Już bierze ją na litość.
Już trochę posiedzieliśmy, więc...
No poczekaj, chociaż tak na pamiątkę.
Będzie okazja, to może jeszcze kiedyś pogadamy.
No ale chociaż tak na pamiątkę, tak... Czy ty wyjdziesz za mnie?
O Jezu.
Ale tak... Serio idziesz?
No wyjść nie wyjdę, ale wyjdę z domu.
A buzi w policzek dasz?
No w policzek możesz mi dać.
A w drugi?
To dawaj.
A zostaniesz?
Nie, bo lecę już.
Czemu?
pięćdziesiąt twarzy Jędrka. Szkoda, że wybrał tylko te najgorsze.
Masz sklep rowerowy tu blisko na osiedlu, nie?
<clears throat> I co?
Idź do sklepu, nie? Poproś o jedno koło i tym kołem się walnij w czoło. Dziękuję.
No to do widzenia.
No. Ajajajajaj.
Teraz to już w ogóle pokazałeś klasę. Dziękuję ci bardzo za randkę i do widzenia.
Ale to dla ciebie.
No to zostaw już sobie.
No ale...
Tak, no nie wiem, czy się dało bardziej spierdzielić tą randkę.
Dobra, kwiatki wezmę, jak dajesz.
Poczekaj. Ale poczekaj, dokąd, dokąd, dokąd?
No do domu. Dobra, wypuść mnie.
Jakiego domu? Ale byś chociaż pięć minut jeszcze została, byśmy zjedli.
Nie, już dziękuję ci bardzo. Otwórz mi drzwi. Dobra, już teraz bez żartów, bo kombinujesz tyle.
No dobra, papa, ale wrócisz.
No. Nie.
I dostał kosza. Doigrał się chłopak.
Właściwie i tak długo wytrzymała.
Natalia minę ma nietęgą. Żal i smutek.
Yy, ogólnie jestem zażenowana. Trafił mi się pajac. Mam nadzieję, że więcej to się nie powtórzy. I następna randka będzie wyglądała lepiej.
Kurde. Sy poszła, sobie poszła, tak. Myślałem, zatrzymam. Jakieś cimci, rimci, coś. Ja rozumiem pierwsza randka, ale... Pierwszy raz ta kobieta tak, fiu, jak strzałka se poszła.